IubilaeiCantus w Nowym Sączu, jubileuszowe śpiewanie, festiwal, na który bardzo wszyscy czekamy. Wtedy cudne koncerty na scenie w Małopolskim Centrum Kultury Sokół, no i oczywiście rocznice. Więc i w tym roku w grę wchodzą takie rocznice, między innymi sto lat Astora Piazzolli, ale dodatkowo oczywiście także patriotyzm, to takie przez wielkie P, czyli muzyka z Chopinem czy z Paderewskim w tle. No i na dobry, na piękny początek coś, co nazywa się koncert Sądecki Jazz. Więc będą nuty nie tylko patriotyczne, ale powiedziałabym także, w grę będzie wchodził patriotyzm lokalny. IubilaeiCantus w Małopolskim Centrum Kultury Sokół i tutaj wiele powodów. Oczywiście Astor Piazzolla, sto lat, oczywiście Święto Niepodległości, Chopin, no i inne znamienite polskie nazwiska, no i naturalnie także patriotyzm regionalny. I dzisiaj będą tego efekty. Na dobry początek, na piękny początek koncert Sądecki Jazz i twarz tego jazzu, czyli Marcelina Gawron. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
I, i zacznę od wielkiej miłości, bo domyślam się, że, że musiałaś kochać skrzypce, skoro od nich zaczęłaś, że potem jak pojawił się kontrabas, to, to ta miłość w sercu też się musiała pojawić, ale i tak wygrał śpiew. To znaczy, że co, że to była największa miłość, czy, czy przypadek?
No, śpiew tak towarzyszył i skrzypcom, i kontrabasowi gdzieś tam cały czas. Od chyba dziecka sobie podśpiewywałam pod nosem.
Słyszałam nawet, że do łyżki, do której był przyczepiony sznurek, tak, że to był mikrofon.
Tak, tak, tak. I na huśtawce nagrywałam teledyski.
Tak to się zaczyna, proszę Państwa. A potem efekty są na załączonym obrazku. No i?
I na skrzypcach podobno, bo było to poza zasięgiem mojej świadomości, która utkwiła w pamięci. Jeszcze jako dziecko grywałam właśnie na widelcu i nożu. Więc chyba te skrzypce gdzieś tam już podpowiedziałam rodzicom.
I oni zobaczyli, jakie mają utalentowane dziecko, w którą stronę powinni iść, no i, no i poszli, ale potem, potem trochę większe skrzypce, prawda? Czyli, czyli kontrabas.
Tak jest, kontrabas w drugim stopniu.
A dlaczego?
Chyba gdzieś tam w tej rodzinie instrumentów smyczkowych. Też po pierwszym stopniu miałam trzy lata przerwy na skrzypcach. I później poszłam właśnie na, do szkoły w Tarnowie, do szkoły drugiego stopnia, na kontrabas i do klasy śpiewu solowego już wtedy.
I jednak ten śpiew solowy zagrał u ciebie najmocniej, że przy nim najbardziej pozostałaś, bo, bo na scenie tutaj, na razie na próbie, ale za chwileczkę będzie koncert, Państwo już są po, już są po tym koncercie, piękny, prawda? To, to cię jednak przy mikrofonie widać, a nie przy kontrabasie.
No tak, zostałam przy użyciu strunek głosowych.
Które są jednocześnie, czytałam jeden z wywiadów, więc nie, nie będę za ciebie mówić, skoro, skoro mam ciebie tutaj, które są dość trudne, no zresztą doskonale o tym wszyscy wiemy, do, do wyszkolenia i kiedy miałaś do czynienia z instrumentami, a także z tym instrumentem, no to właśnie temu musiałaś poświęcić najwięcej uwagi.
E, tak, tak, była to i nadal jest niełatwa droga pracy z ciałem, pracy z, ze sobą. E, oczywiście nie wykluczam tej pracy przy y, szkoleniu na instrumencie również.
Mhm.
E, natomiast dla mnie było to duże wyzwanie i była to droga, która e, była związana z takim, z taką samoświadomością e, i samopoznaniem, które wciąż trwa.
Mhm. Wyjście na scenę. Wyzwanie czy wielka przyjemność?
U.
Czy adrenalina?
I to, i to. Adrenalina jest troszkę wcześniej, ale jak już wejdę, to, to, to tak się dobrze czuję.
Co zresztą oczywiście słychać. Czas pandemii, moment, no może nie tyle zatrzymania, ale na pewno zwolnienia, także dla ciebie. I wtedy wróciłaś do kontrabasu. Na chwileczkę.
Tak, tak, wróciłam i mam nadzieję tę relację utrzymać z, <laughs> z kontrabasem. Wróciłam do kontrabasu, natomiast wcześniejsze szkole, szkolenie moje w kierunku, na tym instrumencie było w kierunku klasycznym.
Mhm.
I teraz dużo takich aspektów, które wymagają ode mnie dodatkowej pracy, żeby tą świadomość, którą gdzieś tam w muzyce na drodze rozwijania się wokalnie, włożyć właśnie w aparat na tym instrumencie.
Czyli inaczej się gra, kiedy nawet jest ten sam instrument i kiedy jest to muzyka poważna, muzyka klasyczna, inaczej, kiedy w grę wchodzi jazz.
Tak, tak. Są, są takie aspekty, nad którymi trzeba, narzędzia, nad którymi trzeba popracować. E, oczywiście to, co wypracowałam na, e, kształcąc się w szkole muzycznej, przydaje się i ten kontakt z notami jak najbardziej jest nieodzowny. E, natomiast tutaj w krótkim czasie e, trzeba zrealizować, no tu nasuwa się wielu, wiele, wiele elementów, bo kontrabas i, i tajmowo, czyli rytmicznie gdzieś tam odpowiada, jest takim bardzo odpowiedzialnym instrumentem w zespole i harmonicznie. I tą wiedzę właśnie gdzieś tam mam, natomiast muszę ją z, tak jest, automatyzować w ciele.
Jeszcze manualnie przełożyć, tak? Mhm. Ale wiesz, to mi przypomina taką anegdotę, ona była dość głośna no, całkiem niedawno temu, wielki konkurs chopinowski w Polsce, wiadomo, teraz nie co pięć, tylko co sześć, bo w minionym roku nie było.
Mhm.
I taka anegdota krąży po sieci, to będzie już tak, wiedzą Państwo, z czwartej pewnie ręki, ale nawet nie wiem, czy to prawda, ale, ale fajnie brzmi. Mianowicie, że Leszek Możdżer Być może z takim półuśmieszkiem żartował sobie, że jakby poszedł nie w stronę jazzu, tylko muzyki poważnej, to, to wylądowałby pewnie w którymś momencie, no wiadomo, wirtuoz fortepianu. Wylądowałby w którymś momencie na, na festiwalu chopinowskim, przynajmniej poczułby się na koncercie chopinowskim, poczułby się tak po prostu znamienicie bardzo dobrze. Więc gdzieś tam może rzeczywiście coś tam, coś tam w tym musi być. Nawet, nawet ci, którzy z fortepianem są za pan brat, jak właśnie Leszek Możdżer. A to nie tylko ty w rodzinie muzykujesz, masz taką muzykującą, utalentowaną rodzinę, prawda? Na scenie z siostrą, to siostra, tak?
Tak jest. Tak, tak, tak.
Mhm.
<laughs> Była takim brylancikiem. Natomiast no, mam siedmioro rodzeństwa i każdy zetknął się z instrumentem na jakimś etapie. I często muzykujemy do tej pory w gronie rodzinnym. Już dzieciaki rodzeństwa też się biorą za instrumenty, także materia.
Chyba wiem, jak u was Wigilia wygląda. I w ogóle czas Świąt Bożego Narodzenia. W ogóle macie czas na to, żeby się spotkać, pomuzykować, pośpiewać? Nie tylko przy świętach, od świąt?
Tak. Tak, tak. Do, dosyć często się widujemy i nawet kontrabas zaczęłam wyciągać w takich momentach.
A propos kontrabasu, ja sobie tutaj wypisałam cytat Kochaj naprawdę. No to wiadomo, ta piosenka, która pojawiła się w sieci, nie, na której, właściwie w której jak bierzesz udział, to też grasz na kontrabasie. Piękny plener. Nie przegap głupio swych dni, każdy jest twoją szansą. To może być takie motto życiowe. Jest twoim?
Jest. Bardzo jest. <laughs> Bardzo jest. Od jakiegoś czasu wstaję nawet z taką ciekawością, bo przy tym wyciszeniu, które przyniosła pandemia, gdzieś tam wyostrzył się wzrok ten niefizyczny i, i zauważam więcej, więcej rzeczy, więcej piękna i wstaję z taką ciekawością każdego dnia właśnie.
Mhm. Podobno w naszym sercu jest też rozum, a nawet chyba ten ważniejszy niż, niż w głowie, więc może tym sercem trzeba nauczyć się z powrotem posługiwać. Być może kiedyś a, trochę tej <laughs> intuicji więcej.
Tak jest, może uaktywniłam.
Czasu nie mamy wiele, a chcę jeszcze koniecznie naszym widzom powiedzieć, bo wspomniałam o tym patriotyzmie lokalnym. Otóż i proszę Państwa, no to jest nasza dziewczyna. Tylko nie mogę powiedzieć sądeczanka, bo ty z Beskidu Wyspowego jesteś. To jak, jak wy się dookreślacie? No, jako Limanowianie, jako, jako kto? No.
No tak, to jest powiat limanowski, natomiast yy, no, Lachy Limanowskie, tak.
I, i, będzie, i będzie dobrze.
Natomiast często jednak z Sączem mimo wszystko gdzieś tam to było takie większe miasteczko w, w regionie, więc, więc
No i tu jest Małopolskie Centrum Kultury Sokół. Także wszystkie drogi tutaj też prowadzą na, i na koncert.
<laughs> właśnie tak.
Lubisz występować przed swoją publicznością?
Właśnie.
Przed właściwie swoją w sensie no, no, ziomalami, no, krajanami.
Lubię, lubię i um, czuję jakąś taką w powietrzu takie wsparcie, taką, tak, takie coś fajnego.
Mhm.
Zresztą dzisiaj muzycy, z którymi gram, e, znakomici, mm, To też z tych rejonów właśnie, taki zamysł tego spotkania muzycznego. E, I, no i fajnie, gdzieś tam, gdzieś tam wypłynęły już na próbie <laughs> e, nawet e, słowa, które w tym regionie się e, używało, w tej gwarze.
Mhm.
E, I to tak, tak od razu dało takie poczucie, o, swój chłop.
Stąd jesteśmy.
<laughs> Na przykład idzę, idzę, albo ty, ty bejdoku.
O tak.
<laughs> I mówimy, ja wiem, co to znaczy. <laughs>
Więc nim użyjecie kolejnego słowa, które myślicie, że nie wiem, co może oznaczać, to weźcie to pod uwagę. No dobrze. Marcelina, jeszcze jedno pytanie, z którym też bardzo chcę zdążyć, a czasu mamy niewiele. Od tego roku, od października, jesteś wykładowcą, pracujesz ze studentami U M C S Lublin, tak? Dobrze, dobrze pamiętam.
Tak jest. Mhm.
To twój taki pierwszy raz, czy już miałaś wcześniej do czynienia ze studentami, uczyłaś ich wcześniej?
Ze studentami w tym roku zaczęłam przygodę, natomiast w drugiej uczę w szkole muzycznej drugiego stopnia w sekcji jazzu w Katowicach i w Krakowie.
Mhm. A studenci jak ci się spodobali?
No fajnie, to jest takie wchodzenie w człowieka. Mamy za sobą krótki czas, więc tak się poznajemy. I, i taka, taka inspiracja, gdzieś tam pokierowanie kogoś talentem i rozwojem takim właśnie ogólno.
Próbuję sobie przypomnieć, nie pamiętam, więc doczytam. Jazz i improwizacja, tak? Czyli, czyli co, ta improwizacja to, to jest też coś, czego można się nauczyć? Tak.
Można zdobyć narzędzia i można, e, można wiele przepracować w ciele z integracją sensoryczną i można zdobyć narzędzia z harmonii jazzowej i rytmu i tak dalej, ale to wszystko po to, żeby uzyskać wolność i ostatecznie o tych narzędziach nie myśleć.
No tak, jak się jest, jak się ma świetny warsztat, to wtedy <laughs> można improwizować. Co za chwileczkę będzie się działo tutaj też na scenie, prawda?
Dokładnie.
Dasz nam jakąś radę, nawet jeśli nie jesteśmy wokalistami, nawet jeśli nie jesteśmy artystami, ale muzyka gra nam w duszy, to no, to, to o czym mówiłam wcześniej, o tych, o tych akcjach z przestrzenią i spokojem, bo ty próbujesz w nas to zaszczepić.
Mhm.
Rzucisz nam jakąś fajną radę na koniec? Jak, jak to znaleźć, jak to zdobyć? Każdy chce mieć spokój, niekoniecznie święty, ale spokój. Każdy chce przestrzeni dla siebie.
Tak, myślę, że polecam każdemu obcowanie ze swoim głosem. Czy to w łazience, czy gdzieś później indziej. Jesteśmy jednym z nielicznych krajów przodujących w takiej inhibicji używania głosu, ekspresji głosu. A myślę, że to jest bardzo leczące i bardzo właśnie takie zaszczepiające w nas gdzieś tam ten spokój, którego szukamy.
Krótko mówiąc, za mało śpiewamy.
Oj, tego to tak troszkę, troszkę to dziwnie brzmi w tych regionach, bo tutaj się dużo jednak śpiewa.
No? No tak, my tutaj roz, rozdarci jesteśmy. <laughs> W porządku.
<laughs> Tutaj się dużo śpiewa i muzykuje y, też w domach i tak dalej, więc y, nawet nie, jakiś czas temu miałam w rozmowie z panią Grażyną Łobaszewską, ona mówi, skąd jesteś?
Mhm.
Ja mówię, no tam koło Sącza, tam. Mówi, tam stamtąd jest tyle osób, mówi, grających, mówi, mówi co wy tam jecie? <laughs>
Dobrze, że zapytała o to, co na talerzu, a nie na przykład o jakie płyny może chodzić. Państwo już słyszą, właściwie za chwileczkę u nas koncert, więc my uciekamy ze sceny, damy też tobie czas na przygotowanie. Marcelina Gawron, jeszcze tylko muszę na koniec, płyta, prawda? To możemy ją teraz zarekomendować. Można cię obejrzeć, ale można też posłuchać.
Tak jest, można posłuchać płytę Notes of Life, nagraną e, jeszcze przed pandemią. E, także polecam, e, zapraszam do odsłuchu, e, bo niebawem już powolutku raczkuje kolejna. <laughs>
No to w takim razie my się będziemy wsłuchiwać. Jeszcze sobie jeden cytat z ciebie wyjęłam, bo też bardzo mi się spodobał i tym chcę zakończyć. Wybitny wokalista to ten, który czuje. No to wszyscy bądźmy wybitni. <laughs>